<laughs> Zaczyna to dobrze wyglądać, nie powiem. Na pompie w szczególności. Witam wszystkich w treningu kolejnym. Push biceps. Pozwólcie, że założę swoją kamizelkę, ponieważ zaczynamy dzisiaj od pompek. Nie robię dzisiaj pompek stojąc na rękach z jednej bardzo prostej przyczyny. Bez sensu. <clears throat> Ogólnie bolą mnie tricepsy. Dobra, to od początku. E, mówiłem wcześniej o regeneracji. Zastanawiałem się, czy zregeneruję się na czas. No i każda część mojego ciała czuje się zajebiście, prócz moich tricepsów, które przy wyproście w taki sposób bolą, ale to nie jest kwestia kontuzji. Nie mojej kontuzji, którą mam od dawna, nie bójcie się, to jest kwestia przepracowania tricepsa. E, długiej głowy w dwóch ruchach. E, czytałem komentarz osoby, która ma nick Radkowski. W każdym razie mój imiennik, przepraszam, jeżeli źle, jeżeli pomyliłem nick. To jest stały komentator, powinienem pamiętać, moja wina. W każdym razie, dobra, to jest nieistotne, bo to jest kwestia na następny trening, czyli na jak będę izolować biceps. Triceps, nie biceps, triceps. No, w każdym razie w treningu tricepsa trzeba będzie pozmieniać troszeczkę. Trzeba będzie wprowadzać jakieś zmiany. Dzisiaj zaczynam trening od pompek z dwudziestokilogramowym obciążeniem w postaci kamizelki. No i tak, później będę przechodzić na dipy. I na dipy jest taki plan, że jeżeli bolą mnie te tricepsy, jeżeli na dipach poczuję, że triceps jest y, limitujący w tych ćwiczeniach, to po prostu zdejmę kawałek wagi z siebie i będę schodzić głębiej, ponieważ dzisiaj na dipach jest plan schodzić troszeczkę płycej, płytszy zakres ruchu niż na ostatnim filmie, ponieważ na ostatnim treningu ten zakres był dobijany pod korek. Dobra, nie pierdolę, tylko cisnę. Dzisiaj czuję się naprawdę mocno, także to powinien być dobry trening. Pierwsza seria pompek. I tym razem je policzę.
Uh. Okej. Nie czuję, jakby triceps był limitujący. To dobrze. trzynaście powtórzeń. Jestem praktycznie pewien, że to jest znacznie więcej niż ostatnim razem. Ale wa- warto zaznaczyć, że od poprzednim treningu byłem po pompkach stojąc na rękach. One są dosyć obciążające. Dobra, czekamy na następną serię. dziesięć? Dobrze liczę? Ech. No cóż. Uuu.
Dobra, przechodzimy do dipów. Zaczynam od dwudziestu kilogramów. W razie potrzeby w następnych seriach dostosuję obciążenie do optymalniejszego. Chyba że to będzie optymalne. Zobaczymy, ile powtórzeń uzyskam. No i tak jak mówiłem wcześniej, nie schodzę tak głęboko jak na poprzednim treningu, tylko troszeczkę bardziej płytko, dalej dziewięćdziesiąt stopni wyprostu będzie osiągnięte, to jest dziewięćdziesiąt stopni. No, takie założenie. Kurwa. Ty, cienko. Cienko, ale mam wrażenie, że to biceps mnie ogranicza. Jeszcze jedno. Ta, to jest triceps. Nie biceps, tylko triceps. W takim przypadku... Co w takim przypadku? Hmm. Co w takim przypadku? Hmm. Kurwa, nie wiem. No cóż, chyba zrobię to, o czym mówiłem wcześniej dzisiaj. Czyli zmniejszam wagę i jednak cisnę. Hmm. Albo dobra, zanim popowiem, że zmniejszam wagę i cisnę na maksymalny R O M, to w ogóle policzę, ile powtórzeń zrobiłem, bo nie liczyłem. <laughs> Ale tak na logikę, się na logikę. Na moje przeczucie nie było ich za dużo. Dobra, zdecydowałem, że nie obniżam wagi i będę kontynuować z tą samą dwudziestokilówką. I zrobię, zrobię, <laughs> zrobiłem tak dlatego, że było dziesięć około powtórzeń, tam dziewięć chyba albo dziesięć powtórzeń. Ja nie jestem zbyt dobry w liczeniu powtórzeń, zawsze zapominam w połowie liczyć. Nie wiem, dlaczego tak jest. W każdym razie stwierdziłem, że będę kontynuować tą formą.
Ponieważ będę w stanie normalnie trenować w ten sposób, jak tylko mój triceps przyzwyczai się do... Po pierwsze, jak naprawię trening swojego tricepsa, żeby nie był kurwa głupi, to wtedy mój triceps będzie lepiej zregenerowany, a po drugie, muszę się troszeczkę przyzwyczaić z powrotem do takiego obłożenia treningowego i będę w stanie normalnie w ten sposób trenować. To jest głupi argument, ale dziesięć powtórzeń to też nie jest źle, no nie? Jest okej. A to, że to jest mało wagi jak na mnie, jak na moje możliwości, nic nie szkodzi, bo i tak aktualnie celem jest hipertrofia, więc liczy się tylko to, że dochodzę w kulturalnym zakresie powtórzeniowym do upadku mięśniowego. Tak mi się wydaje. Jeżeli się mylę, popraw mnie w komentarzu. W każdym razie cisnę. Wow. dwanaście? Ale jaja. O. Kurwa, to, to trzynaste powinno siąść. Powinno siąść. Jeszcze jedna próba. Jest. czternaście powtórzeń, a w poprzedniej zrobiłem dziesięć? Dobra, to jest dziwne. <laughs> Nie, nie mam uzasadnienia. Odpocząłem znacznie dłużej między serią. Teraz było coś między pięć a sześć minut, nawet sześć a siedem. He. Może to jest sekret do hipertrofii. pięć minut przerwy jest na zegarku na stoperze, ja się już czuję ok. Sprawdzimy, ile będzie powtórzeń. Jeżeli więcej niż dziesięć, to ta pierwsza seria była albo przeklęta, albo przytrzymywałem tę pozycję dłużej niż muszę, albo zrobiłem coś, przez co tych powtórzeń było mniej. Ale nie ma się czym przejmować. Dobra. <clears throat> Blisko sześć minut przerwy, ta seria powinna być wypierdolista. Pompa póki co jest wypierdolista. <clears throat> Oj, nie udało mi się wejść do pozycji. Ślizgają mi się ręce. Kurwa, denerwuje mnie to. Dobra, mam plan, mam plan. Jako że ślizgają mi się ręce, a my maksymalizujemy, to zakładam rękawiczki jak prawdziwy gej. Proszę YouTube, nie demonetyzuj mnie. Ani nie banuj mi kanału za słowo gej, za G-worda, wiecie o co chodzi. No, teraz stabilnie. Wow! Ej, jest dużo lepiej w tych rękawiczkach. Zero poślizgu, już o nic się nie boję, że spadnę, bo zdarzało się kilka razy, że mi się ześlizgiwała ręka. Kurwa, to jest dobry plan. Okej, okej, okej. Ech. Serio, jeśli trenujecie w domu albo na siłce i macie śliskie poręcze do dipów, rękawiczki to jest zadziwiająco zajebisty pomysł. <laughs> Szkoda, że odkryłem to dopiero teraz, po trzech latach. <laughs> Dobra, widzimy się w izolacji bicka. Przechodzimy do izolacji bicka. <clears throat> Tym razem nie będę stać przy ścianie, tylko po prostu wykończę ten biceps normalnie. E, właśnie się zorientowałem, że myślałem wcześniej, żeby porobić ten biceps y, hantlami. Ale już załadowałem sztangę, więc dobra, olejmy to, <laughs> kurwa. Zapomniałem, teraz się zorientowałem. No nieistotne, nie? Młotki będę robić hantlami. <clears throat> Albo zrobię tak, bo za nie, niedawno temu jeszcze, no te trzy miesiące temu, jak robiłem izolację bicepsa na sztandze moim ulubionym wąskim chwytem, to czułem pewien ból w prawym bicepsie. Zawsze jak coś jest nie tak na moim ciele, to zawsze jest to prawa strona mojego ciała. W każdym razie, jeżeli teraz zrobię tą serię, to to jest dwanaście i pół kilograma na stronę. Jeżeli jakiś ból, do, jeżeli doświadczę jakiegoś bólu, to załaduję tą wagę na hantle i pociśniemy hantlami i powinno w teorii być ok, tak? Przynajmniej nie pamiętam, żeby kiedykolwiek jakikolwiek ból mi towarzyszył przy hantelkach.
Jakiś tam ból się pojawia, mały, ale jakiś. Okej. Poczułem jakiś tam ból, ale to jest ból po prostu mięśnia spowodowany serią, a nie jakaś kontuzja, ani nic w tym rodzaju. Także jest okej. Ale następną serię wykonam szerszym chwytem, bo z jakiegoś powodu czucie jest lepsze teraz. Trzy miesiące temu było znacznie lepsze czucie na wąskim chwycie, teraz jest tak. Także nie wiem, o co chodzi. Ała. <laughs> Zaczyna to dobrze wyglądać, nie powiem. Na pompie w szczególności. Oj, boli. Ciśniemy z modlitewnikiem. Czy ja rozpocząłem nagrywanie? Rozpocząłem. Ciśniemy z modlitewnikiem. <clears throat> Zmniejszyłem wagę do dziesięciu kilogramów na stronę. Jeżeli to pójdzie na za dużo powtórzeń, w co wątpię, no to zwiększę z powrotem na dwanaście i pół. Albo na jedenaście dwadzieścia pięć, żeby było trzy... No, dobra. Zobaczymy. Nie ma co za bardzo spekulować teraz, bo chuj to wie. Puh.
Okej. Dobra. A, boli. To było chyba bliżej piętnastu powtórzeń nawet. Jeszcze za chwilę to sobie dokładnie policzę. I w takim przypadku zarzucę sobie dodatkowe krążki, ale nie te dwa i pół kilo. Zarzucę sobie dwa i pół kilo na sztangę łącznie więcej. Taki jest wniosek i zobaczymy, na ile to pójdzie. Zwiększona waga jedenaście dwadzieścia pięć na stronę. Jeszcze jeden. O. Dobra. To już było tak na styk to powtórzenie. Młotki. Dobra, dobitka. Dwie serie młotków, <clears throat> tak jak ostatnim razem.
Okej. O kurwa, koniec. Jeszcze jedna seria. Ostatnia seria, wykończenie. O kurwa. <laughs> Nie ma chuja. Oh.
Kurwa, chore to jest. Dobra. Koniec na dzisiaj. Widzimy się w treningu następnym, czyli dla mnie jutro. Chyba że będę rozjebany, ale nie powinien być. Nara.